Jakby to miało dla niej jakieś znaczenie.
Witam widzowie, dzisiaj musimy się przeprowadzić z tego domku, ale na jeszcze lepszy domek. Serio, będzie ten lepszy, ale ten domek też będzie. Też będzie. Tylko że niestety nie będzie to moim głównym domkiem, tylko że nie mam jak zawsze miejsca w ekwipunku, także czas włożyć moje niepotrzebne itemki do skrzyni. Czyli to na tej wyspie będzie nasz nowy domek. Na razie nie mam jeszcze wszystkich części, także na razie nasz plan budowy no nie wygląda najlepiej, także postawmy tu bloczek, tu postawmy trzy bloczki, tak, tu postawmy trzy bloczki, tu postawmy trzy bloczki i tu postawmy drewienko. Teraz tu postawmy trzy bloczki, tutaj jeden blok, tutaj znowu trzy bloczki, jeden blok i trzy bloczki, tu
By to
deski.
No nie, to jest
Aha, czemu to jest nierówne? Powinno to być równe. O. Jestem wspaniałym budowniczym. Nie tylko na kreatywie. Dobra, czas zjeść sobie. Dobra, mam krzesiwo i podpalamy z niej mućki. Ultra profesjonalny gigadom. Proszę nie hejtować mojego domu. Ja się nad nim starałem. Także cyk.
Dobra, na razie tak wygląda nasz plac budowy. On ma... Dobrze wygląda. Teraz jeszcze parę piasków zdobyć. Potrzebujemy ich 12, żeby je przepalić. Cyk, raz, dwa, trzy. Cyk. Hop. Cyk. Cyk. 4. Tu postawię jeden klocek. Plan budowy, krowo, spadaj. A już tych kłód nie potrzebujemy więcej, także możemy je przerobić na deski. Potem może jeszcze zmienię parę stone brików stone'a. Cyk. I teraz cyk. Tutaj jeszcze trzeba postawić bloczek, więc może już zrobię, żeby ta ściana była gotowa. A już tego drewna nie potrzebuję i zmienię je w deski. Dobra, mam 64 deski. Ja cię kręcę. Nie no, ten budynek będzie serio ogromny. Teraz deski, żeby zrobić z nich tu też.
Maksiu, wiesz co dzisiaj zrobisz?
Tak?
Ćwiczenia z religii uzupełnisz, dobrze?
Dobrze.
Wiesz do której strony?
Wiem.
No to uzupełnisz.
No dobra, to mamy to. To coś. Mamy już gotową podstawę. I teraz musimy budować dach. Złe. Ja już skończyłem. A zombiak mi takie rzeczy robi.
Dobra. Tego dyrta niszczymy. Tego dyrta niszczymy. No widać, że jeszcze jest. I nareszcie mamy już skończony budynek. Teraz dobra. Postawić tutaj crafting. Jeszcze zmienić podłogę. No i zobaczcie. Teraz tylko wziąć itemki z mojej starej bazy i lecimy. I moja piękna baza. Jeszcze postawić punkt orientacyjny, tylko teraz no ładniejszy. Z cobblestone'a, a nie ze stone brick, a nie z dyrta. Zmiana na lepsze, bym powiedział. Fajniej by... Także co potrzebuję? Ten crafting, no nie przyda się. Kopiemy piecyk. Kopiemy co? O kurde, nie ma miejsca. Tu też nie ma miejsca. Kurde, no. Dobra, dajmy to, to i to. Złoto jeszcze może zmienimy za to. Zrobimy jeszcze sobie skrzyneczkę w naszym nowym domu. Ale zobaczcie, jak on dobrze wygląda. Musimy go jeszcze tylko urządzić. Jeszcze urządzenie. I będzie bravissimo. Także gdzie postawić łóżeczko? Może tutaj będzie łóżeczkowa strefa. Dobra, tu będzie strefa łóżeczkowa. Tu będzie strefa piecykowa. Mam jeszcze o wiele więcej miejsca. Tu schowamy miedź, tu schowamy złoto. Tu schowamy żelazo. Tu zrobimy skrzyneczkę. Tu postawmy skrzynkę, gdzie schowamy tutaj stone'owe rzeczy. To będzie skrzynka na bloki do budowania. I może na jakieś narzędzia też dajmy tu. No, na bogato. Weźmy sobie jeszcze inne rzeczy, bo może jeszcze uda nam się jeszcze bardziej zorganizować ten domek.
Bo ten domek jest przestarzały. Ten to jest super fajny. I to jeszcze na pełnym survivalu. Widzieliście, jak tworzyłem ten świat. Pełny survival. Itemki też. Pełny survival. Tutaj jakieś itemki sobie wezmę. Też. I dodam do mojej super chaty. Ale jestem dumny z siebie, że zbudowałem tą chatę. I na survivalu było ciężko, ale było. A teraz mogę być dumny ze swojej pięknej nowej chaty. No. I tu zrobimy podwójną skrzyneczkę, gdzie może schowamy co. Może jakieś szmaragdy. Co. Tu będą nasze ważne rzeczy. Cyk, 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 cyk. Na przykład kwarc tu będzie. Co może być jeszcze? Emerald. Krzesiwo. Może być. No jeszcze węgiel, no. Dajemy tu krzesiwko. Tu to, tu to. No i może jakiś kilof żelazny, czy coś ten, no. No, piękne. Naprawdę piękne. Jeszcze zróbmy punkt obserwacyjny z cobblestone'a. Ja cię. Jak ja się na tym postarałem. No, zostawiajcie łapki w górę, please, bo to było mega ciężkie, żeby zbudować to, ale się udało. Także no, czysty survival. Mamy tu piecyk, mamy to. Jeszcze pójdźmy po jakieś inne rzeczy, żeby je ukradnąć z wioski, co mogą nam się przydać. Żeby jeszcze dodatkowo upięknić nasz domek.
W tym domku coś mamy? Nie. Wiem, u kowala będzie coś na pewno fajnego. Będzie coś na pewno fajnego u kowala. No, kamień szlifierski będzie. Ej, ale tam są piecyki, ale kamień szlifierski, dobra. Weźmy kamień szlifierski, żeby stracił swoją pracę. Żeby cały czas od polskiego prawa miał podanie o pracę. Stół kartograficzny? Nie, dziękuję. No, przecinarka też będzie nam potrzebna. Albo dobra, weźmy stół kartograficzny. Może się przyda do czegoś. Cyk. Mamy stół kartograficzny. Musimy jeszcze ozdobić domek innymi rzeczami. Czy tutaj mamy jakieś bloki pracy? Nie. O, ale dużo chlebów, ale dużo chlebów, ale dużo jabłuszek, ale dużo ziemniaków. Ej, dobra, też tam będzie schowka na chleby i te inne rzeczy. Kompostownik przyda się? Nie. Idę. Dobra, idziemy do naszego pięknego. O, jeszcze zniszczę ten punkt obserwacyjny, żeby mi się nie myliło. Będzie taki lewitujący. Dobra. Idziemy do tej willi. To jest moja willa. Piękna. Ale ciężkie było zdobycie materiałów oraz te wszystkie inne rzeczy, no. No ciężkie było. Tu będzie przecinarka, tu może stół kartograficzny, tu kamień szlifierski, tu chlebek, tu jabłka, tu ziemniaki.
O, tu może być łuk, a tu mogą być strzały. Dobra. Więc nasza piękna willa już została pięknie skończona. Więc oto nasza piękna willa, jakby ktoś nie wiedział. A my widzimy się w następnym odcinku Survivala z Maxem. Siema! A!
Wow, tutaj masz dwa losowe filmy. Na pewno jeden z nich Ci się spodoba, więc kliknij.